Jan Paweł II miał nietypowy sposób na przygotowanie się do świąt Bożego Narodzenia. To, jak Jan Paweł II spędzał adwent, może cię zaskoczyć. Adwent był okresem wyjątkowym dla Ojca Świętego, zdradził arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, jego osobisty sekretarz i przyjaciel. Przez cały adwent jadł mniej niż zwykle. Przy śniadaniu rezygnował z wędlin. Nie musiał tego robić. Inni nie robili. A on jednak w taki symboliczny sposób chciał pokazać Panu Bogu, jak bardzo jest dla niego ważny i jak bardzo czeka na jego syna. Było w tym coś wzruszającego, wspomina arcybiskup Mokrzycki. W każdy piątek Adwentu Jan Paweł II brał udział w rekolekcjach głoszonych przez ojca Raniero Cantalamessę. Niezwykłe, że papież robił notatki z rekolekcji, których sam wygłosił w życiu bez liku. Robił notatki jak uczeń, bo karmił się tym słowem. Jak zawsze przystępował do spowiedzi raz w tygodniu. W Adwencie także i przekonywał. W Adwencie wszyscy jesteśmy zaproszeni do głębokiego rachunku sumienia. Arcybiskup Mokrzycki wspomina, było w nim tyle pokory i dziecięcego zawierzenia. Tak właśnie czekał na Boże Narodzenie. Z dziecięcą prostotą, ciekawością i zachwytem. I szczerze się cieszył. Z tego, że Bóg z miłości przysyła nam swojego Syna, który wycierpi swoje, ale zbawi świat.